Tusk potwierdził niepokojące wieści. Chodzi o akt dywersji, potwierdziły się najgorsze przypuszczenia. Niepokojące wydarzenia wstrząsnęły trasą Warszawa-Lublin. Premier Donald Tusk przyznał, że niestety potwierdziły się najgorsze przypuszczenia. Sabotaż na trasie Warszawa-Lublin. Według premiera Donalda Tuska, na trasie Warszawa-Lublin, wieś Mika, doszło do aktu dywersji. Eksplozja ładunku wybuchowego zniszczyła tor kolejowy. Na miejscu natychmiast pojawiły się służby oraz prokuratura, by zabezpieczyć teren i rozpocząć dochodzenie. Informacje o kolejnych uszkodzeniach pojawiły się bliżej Lublina, gdzie stwierdzono porwanie sieci trakcyjnej i uszkodzenie pantografu. Uszkodzenia torów w Życzynie i reakcja służb. Niedzielne raporty wskazały również na problemy w Życzynie, województwo mazowieckie. Maszynista zauważył tam uszkodzone szyny, w tym odłamany fragment toru. Jak poinformował zespół prasowy P K P P L K, po stwierdzeniu uszkodzonej szyny na jednym z torów na miejscu pracują służby. Zespół techniczny zarządcy infrastruktury przystąpi do naprawy, jak tylko służby zakończą swoją pracę. Okoliczności zdarzenia będą wyjaśnione między innymi przez Komisję Kolejową. Premier Tusk ostrzega przed możliwym sabotażem. Premier już w niedzielę podkreślał, że nie można wykluczyć aktu sabotażu. Choć rząd ani służby nie potwierdzały wówczas wybuchu, jego słowa jasno wskazują na powagę sytuacji. Niestety potwierdziły się najgorsze przypuszczenia. Sprawa wywołała szerokie zainteresowanie opinii publicznej, a działania służb wciąż koncentrują się na zapewnianiu bezpieczeństwa na kluczowej trasie kolejowej między Warszawą a Lublinem.